Słuchajcie.
Słuchajcie, teraz zagramy, zaraz Maleo coś powie, ja też od siebie.
Powiedz.
Zagramy numer pamięci naszego przyjaciela wspólnego, Roberta Afy Brylewskiemu, Brylewskiego, który po prostu wiadomo, że gdyby nie on, to nie byłoby naszych kapel, ani Maleo kapeli, ani mojej. Po prostu jest to człowiek odpowiedzialny za całą scenę alternatywną punkową w Polsce. Już nie będę wymieniał zespołów wszystkich. Kryzys, Armia, Izrael, Brygada Kryzys. Niech teraz Maleo coś powie.
Słuchajcie, ja już więcej nie będę dodawał, bo mało mamy czasu. Robert zawsze będzie z nami. Słuchajcie, zróbmy hałas dla Roberta. I dla wszystkich tych, którzy odeszli na tamtą stronę. A słuchajcie, a my zagrajmy dla niego tą piosenkę. Ja zaczynam z, z Muńkiem, a wy powtarzacie, ok? Uwaga! Oto święty szczyt. Jestem tutaj z nim. Patrzę znów na Babilon. Patrzę znów na Babilon. Hej, panie zły, jak się pan masz? Jak ta twoja gra? To przewagę ma.
Nie, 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 nie tak. Nie, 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 nie tak. Nie, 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 nie tak. Nie, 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 nie tak. Yo! Jestem z nią parę godzin stąd. Zabrał ją Babilon, zabrał ją Babilon. Hej, panie zły, jak się pan masz? Co pan zrobił z nią? Czy to jest mój błąd? Razem! Nie, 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 nie tak, nie tak. Nie, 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 nie tak, nie tak. Nie, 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 nie tak, nie tak. Nie, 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 nie tak. Jarocin, nie! Rączki!
Rano wstaję, słyszę ją i kiedy kładę się spać, yeah. Otwieram Biblię i widzę ją. Złe siły chcą zniszczyć świat, lecz ja wiem, ja wiem, ja wiem, lecz ja wiem, ja wiem, ja wiem, lecz ja wiem, ja wiem, ja wiem, to Jezus zwycięży świat.
ja wiem,
O, to jest reggae, o, to lubię tak. O, to jest reggae w Jarocinie. O, to lubię tak. O, to jest reggae. O, to lubię tak. O, to jest reggae. Teraz uwaga, uwaga. To jest reggae w Jarocinie.
O, to jest tu.
To lubię O, to jest reggae w Jarocinie.
To jest reggae tu.
O, lubię, lubię tak. Ja lubię, lubię tak. Ja lubię, lubię reggae. Ej, ej, ej. Wielkie brawa, Maleo!